Warto już na samym początku odnotować pewną ciekawostkę. Szczęście zazwyczaj kojarzymy z radością, ale tak naprawdę jest ona tylko jego przypadłością, czyli jakby takim dodatkiem, ale nie warunkiem. Radość i szczęście to dwie różne sprawy. Józef Pieper. Kochamy daną osobę nie dlatego, żeby odczuwać radość, ale dla niej samej. Z tego względu zakochany jest w stanie oddać życie za wybrankę, a matka za dziecko. Radość z przebywania razem jest ważna, ale jak widać nie najważniejsza. Po tej stronie Dariusz Zalewski. Ja zajmuję się upowszechnianiem edukacji klasycznej i klasycznymi metodami pracy nad własnym charakterem. W tym nagraniu postaram się odpowiedzi- odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jesteśmy nieszczęśliwi i jakie jest lekarstwo na to nasze nieszczęście. Człowiek jest nieszczęśliwy z samej swej istoty, zauważył filozof Józef Pieper. Co więcej, starożytni powiadali, że najszczęśliwszy jest ten, kto jest najmniej nieszczęśliwy. Jednak słysząc narzekania konkretnego człowieka, można odnieść wrażenie, że to jego nieszczęśliwość jest czymś wyjątkowym. Jego problemy i troski są najważniejsze. Zafrasowany swoimi sprawami nie dostrzega powszechności zjawiska. Jednocześnie samo uświadomienie sobie tej powszechności może być pocieszające. Dobrze jest zdać sobie sprawę z faktu, że nie tylko mnie dotyka zły los. Cierpienia, o jakich mówią ludzie, mają zazwyczaj źródło w troskach związanych z dysfunkcjami ciała, choroby, finansami, czyli ich brakiem, czy zaburzonymi relacjami z innymi. Pytanie jest teraz następujące. Czy istnieje matka wszystkich nieszczęść, czyli ich główna przyczyna, coś, co je wszystkie spina? Oryginalną odpowiedź na to pytanie dał Clive Lewis, autor słynnej Narnii i wielu innych traktatów o tematyce moralno-religijnej. Wspominał on, że zdarzało mu się przeżywać uczucie, jak mawiał, radosnej tęsknoty, które dopadało go w różnych okresach życia. Był to stan jakby olśnienia i zarazem zawieszenia. Pojawiała się tęsknota za czymś nieokreślonym. Pisarz postawił tezę. Skoro na tym świecie wszystkie pragnienia da się zaspokoić, a to jedno nie, to znaczy, że jego ukojenie jest możliwe poza tym światem przez spotkanie z Bogiem.
Podobną odpowiedź dał kilka wieków wcześniej święty Tomasz z Akwinu. Wyszedł on z założenia, że ostateczna i doskonała szczęśliwość może polegać na oglądaniu istoty Bożej. Co więcej, umysł ludzki ma jakby wbudowany, w cudzysłowie, mechanizm poszukiwania istoty rzeczy. Jeśli pozostaje mu coś do pragnienia i szukania, będzie odczuwał niepokój, dyskomfort. O Bogu wie tyle, ile widzi ze stworzeń i objawienia. Tutaj nie jest w stanie go poznać. Spełnienie i pełna szczęśliwość będzie możliwa po tamtej stronie czasu. Jak zauważył święty Paweł, teraz bowiem widzimy przez niewyraźne odbicie w zagadce, potem jednak twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, potem poznam tak, jak zostałem poznany. Pierwszy list do Koryntian, rozdział trzynasty, werset dwunasty. Powie ktoś, a co mają wspólnego te filozoficzne dywagacje z moimi problemami finansowymi czy zdrowotnymi? Wbrew pozorom związek jest duży, bo gdybyśmy oglądali Boga twarzą w twarz, te problemy nie istniałyby. Tomasz daje tu interpretację filozoficzną, ale dalsza jej część ma już wymiar religijny. Z chrześcijańskiego punktu widzenia mamy do czynienia z grzechem i jego konsekwencjami. Grzech spowodował duchową katastrofę. Skaził naturę złem, śmiercią, chorobami, zatruciem relacji międzyludzkich i tym podobne. Została zerwana łączność ze Stwórcą. W rezultacie pojawiły się te wszystkie troski, problemy, choroby. Chrystus przyszedł na świat, aby naprawić tę sytuację. Nawrócenie daje szansę na zbawienie i spotkanie z Bogiem. Ustaliliśmy, że jesteśmy nieszczęśliwi i że wiąże się to z brakiem Boga. Pójdźmy dalej. Arystoteles wypowiada znamienne zdanie. Nikt długo nie wytrzyma bez przyjemności, będąc smutnym. Innymi słowy, sytuacja opisywana przez Lewisa i Tomasza z Akwinu, o której też pisał święty Augustyn, stwierdzając, że Bóg stworzył nas ukierunkowanych na siebie i niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu, sprawia, że odczuwamy ciągły smutek. Wytrwać w tym stanie jest ciężko. Musimy zatem coś robić, by łagodzić z jednej strony nieszczęśliwość funda- fundamentalną, czyli ten fakt pragnienia Boga, oraz jej pochodne, czyli codzienne troski. Problem w tym, co podkreślał Lewis, że ludzie swój metafizyczny głód wynikający z tego pragnienia próbują ugasić w zastępnikach, idolach, pseudobogach. Lekarstwem na tęsknotę mają więc być pieniądze, mnóstwo pieniędzy, czasami druga, a może nawet trzecia żona, perfekcyjne dążenie do urody, Odchudzanie, żeby znaleźć miłość w cudzysłowie, a być może wraz z nią bogactwo. Czasami podróże w poszukiwaniu tego czegoś. Właśnie pogoń za tym czymś jest charakterystyczna dla tej postawy. Taka osoba tęskni za czymś nieokreślonym. Próbuje znaleźć szczęście w stworzeniu. Chwyta w dłoń światło, nie udaje się. I od nowa, i znowu. Jak zauważy już Kohelet, marność nad marnościami, wszystko marność. Owa pogoń za spełnieniem na tym świecie tylko pogłębia poczucie rozczarowania i przygnębienia. Gdy taka osoba odruchowo poszukuje zastępników, wpada w pułapkę, bo nie dają jej zadowolenia. Stąd też bierze się wiele doczesnych cierpień. Przecenianie rzeczy materialnych i walka o nie prowokuje kłótnie między ludźmi i wiele niepotrzebnych nieszczęść. Ucieczka w przyjemności zmysłowe również rodzi problemy typu alkoholizm, zdrady, cierpienia pozbawionych normalnego domu dzieci. Nie mogąc trwać w smutku, zgodnie ze słowami Arystotelesa, musimy znaleźć jakieś przyjemności, które złagodzą te doczesne smutki i pozwolą nam jakoś przeżyć to życie. Szczęściem jest Bóg i z Nim pełnię osiągniemy po śmierci. Jednak już na tym świecie możemy przeżywać przebłyski tego, co czeka nas w przyszłości. Nadzieja zbawienia promieniuje na rzeczywistość i będąc w stanie łaski uświęcającej, czyli na kursie do nieba, możemy radować się nią już teraz. Nie można się jednak łudzić. Radość duchowa i prawdziwy pokój na ziemi wykuwa się w wirze walki, ciągłym zmaganiu, nieustannym pokonywaniu trosk i cierpień. Gdy mimo trudów udaje się nam wytrwać przy Bogu, pojawia się nadzieja na zbawienie, które niejako ściąga przyszłe szczęście zapakowane w nadzieję na ziemię. W przeczuciu szczęścia aż takich nasileń przeżywam dziś największą swoją chwilę. Goethe. To tak naprawdę jedyne realne szczęście nam dostępne tutaj. Jednakże będąc istotami cielesnymi, również nasze ciało i zmysły potrzebują wytchnienia. Dlatego przyjemności tego świata są także ludziom dostępne. Rzecz w tym, żeby nie stały się bożkami, zastępnikami prawdziwego szczęścia. Nie można poszukiwać ich jako celu, ale mogą być pewnym remedium na codzienne smutki. Korzystając z nich trzeba pamiętać jednak o ich ulotności.